Piłkarze gimnazjum z Domiechowic okazali się najlepsi w powiecie bełchatowskim. Turniej finałowy rozegrano w hali w Łękińsku koło Kleszczowa. Zanim jednak zawody się zaczęły, okazało się, iż w regulaminie istnieje zapis o tym, że nie mogą grać zawodnicy, którzy występują w klubach innych niż ludowe. Oznacza to w praktyce, że na przykład gimnazjaliści trenujący w G K S-ie grać nie mogą, ale już piłkarze Omegi Kleszczów jak najbardziej. Przepis zdecydowanie niezrozumiały i niesprawiedliwy.
Pozbawili nas praktycznie trzech pierwszych kluczowych zawodników z pierwszego składu, prawda? I to tak nie wiadomo, jak to wytłumaczyć dzieciom, którzy, którzy trenują, robią coś poza szkołą, starają się, jadą na powiatowe zawody, reprezentując własną szkołę, no i wychodzi tak, że nie mogą grać.
Nasz zespół zagrał więc w okrojonym składzie, a zamieszanie na początku odbiło się w pierwszym spotkaniu, które Domiechowice przegrały z Ruścem zero do jednego. Na szczęście nerwy szybko zostały opanowane i już kolejne dwa spotkania zakończyły się wygranymi naszego zespołu. Najpierw z Drużbicami dwa do zera, a później z Kleszczowem dwa do jednego.
Nie ma tu tak, że jedna drużyna dominuje, czy każdy może wygrać. Nie, nie, nie jest ciężko.
Nie najlepiej weszliście w ten turniej, bo przegraliście pierwszy swój mecz z Ruścem zero do jednego, ale teraz jest już coraz lepiej. Dwa kolejne mecze i dwa zwycięstwa.
Zgadza się, ale pierwszy mecz też powinniśmy wygrać, jednak wszyscy, wszyscy nie mogli grać ze względu na takie, a nie inne przepisy. No trochę nas yy, skrzywdzono.
No ale teraz sobie radzicie. Z gospodarzami przed chwilą po bardzo emocjonującym meczu wygraliście dwa do jednego, chociaż przegrywaliście zero do jednego i nie było głów w dół, tylko podnieśliście się, strzeliliście dwie bramki i, i wygraliście dwa jeden.
Tak, to była jeszcze większa motywacja. Tak bardzo nastawiliśmy się na ten mecz, bo wiedzieliśmy, że będzie najcięższy.
Nagrodą za zwycięstwo w tym turnieju jest wyjazd na już takiej zawody większej rangi. E, uda się wygrać dzisiaj, czy nie?
No, tego, tego nie jestem w stanie określić. No, walczymy o zwycięstwo, ale tak jak tu słyszałem, mimo że wygramy, to możemy nie pojechać na zawody właśnie przez takie przepisy.
Próbujemy, staramy się, przecież no, przyjechaliśmy, nie położymy się, prawda? Trzeba walczyć do końca i do końca walczyć o jak najlepszy wynik.
Domiechowice zdecydowanie rządzą, jeżeli chodzi o tą naszą gminną piłkę nożną od wielu, wielu lat. A jak jest w powiecie? Jak wam się tutaj gra z innymi zespołami?
Powiecie, myślę, tak jak po początku turnieju, inne zespoły na pewno są w zasięgu naszym i mam nadzieję, że powalczymy o jak najwyższe miejsce.
Piłkarze z Domiechowic w dwóch ostatnich spotkaniach zremisowali z Klukami zero do zera i pewnie pokonali Łobudzice trzy do zera. Te wyniki dały ostatecznie naszym gimnazjalistom zwycięstwo w turnieju i awans na zawody międzypowiatowe, które rozegrane zostaną za tydzień w Działoszynie.